Hej, cześć, witajcie, z tej strony S X Rafał i tam w kolejnym odcinku, tym razem z Minecrafta, i celem dzisiejszego odcinka jest zbudować domek, lecz bardzo was przepraszam, ponieważ nagrywałem i po prostu mi się tamto nie nagrało i no, mi się nie nagrało i nagrałem to po raz drugi, a przedtem yy, powiedziałem, że zbudujemy sobie domek i bardzo was za to przepraszam, lecz yy, przedtem też próbowałem tutaj zbudować, ale to brzydko wyszło. I patrzcie, tutaj zbudowałem sobie oto coś takiego. Tutaj to jest puste, o. Tutaj sobie też zbudujemy takie schodki na dół. Albo możemy nawet i teraz zbudować. Budujemy tam. Możecie napisać, co mam y, zbudować w następnym odcinku. Wy macie bardzo fajne pomysły. Nie wiem, możecie na przykład y, coś wymyślonego. Jakiegoś stworka. Nie wiem, tylko nie papugujcie po tym, proszę. Że jak ja powiedziałem stworka, to że wy yy, będziecie kazali mi zrobić stworka. Zresztą ten, co spapuguje, to spapuguje, ale no... Oj, nie za bardzo tak troszeczkę by było, abyście papugowali po mnie. Ja sobie zbudujemy... O, takie piękne schodki będą. Nie umiem budować za bardzo. O nie. To, to zrobimy sobie, damy sobie yy, tę półpłytkę, czy półblok, nie wiem, jak to się nazywa, ja mówię półpłytka i tyle. Yy, gdzie to jest? O, tutaj są. Jak to się dokładnie nazywa? Półblok, no mówiłem, że półblok. Czyli dobrze myślałem. Tutaj sobie podbudujemy jeszcze te dwa klocki. Dobrze, mamy. Jak ja już mam te półbloki, zbudujemy sobie y, parapeciki. Patrzcie. To nie wszędzie, na przykład tutaj pyk, pyk, pyk. Tutaj gdzieś z dwa pykniemy. Pyk. Tutaj, tak. Tutaj z dwa. Pyk, pyk. Jeszcze sprawdzę, czy się nagrywa. Tak, nagrywa się. Bierzemy sobie doniczkę, dy, ony i donica. Też tak właśnie myślałem, że to donica się będzie nazywało. Kładziemy sobie tutaj pyk, ym, tutaj i tutaj. Dobrze, lecimy tutaj po te dwie kolejne. Ale patrzcie, wpisujemy donicę i jakby mamy tą teksturkę, to tutaj ziemi nie ma, a jak jest tego, a jak postawimy, to ziemia jest. Patrzcie. Patrzcie, tutaj kładziemy, na teksturce nie ma. A tutaj jest takie, o nie, jakie to złe. Zobaczę, jak, jak to wszystko przybliżone. O, ja cię kręcę. Szybko sobie zmieniam tego fowa. Ja już sobie zmieniłem.
Tutaj sobie postawimy i weźmiemy sobie jakieś kwiatki. Piszemy sobie K, W, I, A. Kwiat, aha, fajnie. Może coś na K, no to kwarc wyszuka. Oj, musimy znaleźć tak sobie. Tylko gdzie tu będą te nasze piękne kwiatuszki? Ja już sobie znalazłem kwiatuszki. Taki kwiat. Szost... Czego? Szost... Szosnu? Aha. Y, tulipan. Różowy tulipan. Czemu mają podobne tekstury? Aha, rozumiem. Tutaj sobie bierzemy. Tutaj nie będziemy dawali. Tutaj damy sobie takiego o kwiatuszka. Tutaj damy tak. Albo nie, tutaj damy, albo nie damy w ogóle. Tutaj mamy sobie taką tą piwnicę. Yy, musimy sobie zrobić jeszcze jakiś dach, tylko z czego byśmy mogli zrobić sobie ten daszek? Yy, może, może, może.